Po pierwsze, łamanie barier. Po drugie, nauka. W Poznaniu ruszył projekt Make a Difference. Do stolicy Wielkopolski przyjechało kilkudziesięciu studentów i wolontariuszy z całego świata. Odwiedzają osoby niepełnosprawne z całej Wielkopolski i prowadzą warsztaty zajęciowe. Martyna Gajewska.
I'm Ronnie and I'm from Australia.
To pierwsza taka lekcja geografii na warsztacie terapii zajęciowej. Te osoby nigdy wcześniej się nie znały. Różni je pochodzenie, kultura i język. Uczą się więc przez praktykę.
We
Organizujemy specjalne warsztaty, robimy origami, budujemy domki. Dobrze się przy tym bawimy i wspólnie uczymy.
cooking with them, teaching them.
Studentki spędzą w Poznaniu kilka tygodni. Nigdy wcześniej nie zajmowały się osobami niepełnosprawnymi. Chcą w prosty sposób, na przykład przez sztukę, przekazać jak najwięcej informacji o swoim kraju. Uczą języka. A nawet wspólnie gotują. Co gotowaliście?
Ziemniaki, yy, surówkę, mięso.
Świetna jest integracja, świetnie to działa, otwiera niepełnosprawnych na, na inną kulturę.
Bo projekt Make a Difference ma łamać bariery, uczyć tolerancji. Studenci z zagranicy będą odwiedzać szkoły specjalne i placówki dla osób niepełnosprawnych w całej Wielkopolsce. Do Poznania przyjechało w sumie ponad trzydziestu wolontariuszy z najdalszych zakątków świata.
To są wszystkie kraje: Malezja, Chiny, Wietnam, Australia, Nowa Zelandia, Brazylia.
Anas pochodzi z Indonezji. Nigdy wcześniej nie spotkała się z takim rodzajem terapii.
In my country, I go to the hospital, not the institu- like in this institution like this.
U nas nie ma takich zajęć jak w Polsce i nie ma takich placówek. W indonezyjskich szpitalach można tylko porozmawiać z chorymi, pomóc w jedzeniu i ubraniu się.
So there is no something, uh, some activity like this.
Ten projekt jest o wiele fajniejszy, bardzo mi się podoba.
Uh, we just uh, like take care of them, uh, giving food.
Studenci z zagranicy nagrywają także krótkie filmiki z pobytu w Wielkopolsce. Później będą w swoich krajach promować placówki i stowarzyszenia, które odwiedzili. Martyna Gajewska, Teleskop.
Teraz w Teleskopie to wszystkie informacje. Więcej o osiemnastej trzydzieści. Dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.